Gotujecie sobie?
Ano, gotujemy, bo głodne.
Hej, ty tam! No pomóż mi, woda robi się gorąca!
Cicho tam!
Potrzebuję tego człowieka.
Nie, człowiek wygląda od Melchifa. W zagadki. I to trudne.
Lubicie zagadki? No to zagrajmy o tego człowieka. Jeśli wygram, zabieram go ze sobą. Jeśli przegram, skakuję do gara.
To dobre. <laughs> Bardzo dobre. Nie bulgota. Pierwsza zagadka. Dużo je i dużo pije. Jest duży, chodzi i bije.
To zegar.
Zegar? A co to? Źle, do gara.
Poczekaj. Teraz moja kolej. Jestem lekki jak piórko, ale nawet troll nie wstrzyma mnie długo.
Siku?
Odpowiedź brzmi oddech. Wasza kolej, tylko szybko, bo mi się człowiek rozgotuje.
Pospiesz się!
Zimny, zimny i chlupa. Rymu, rymu. Zimny i chlupa, chrupa. Rymu do rymu, zupa. <laughs>
To ślimak.
Źle.
W takim razie...
Przerwa na zupę.
Zaraza. Za długo to trwało.
Ponoć Folana zeżarły trole. Wstyd po wsze czasy w kichach szczeznąć.
Ciebie krzywdę.
Szybciej, razem!